No elo. Dzisiaj będzie trochę o rzeczach, które dostałam od koleżanki, bo jej babcia zostawiła w spadku dużo różnych rzeczy i moja koleżanka zdecydowała się trochę tym ze mną podzielić. Więc sprawdźmy, co tam dostałam. Babcia była malarką, artystką, no i wzięła i umarła. A ja dostałam w spadku taki worek. Worek z rzeczami i taką tubę. Tuba jest z takim papierem karbowanym. No na pewno mi się to przyda do jakichś kartek albo się podzielę z koleżankami. Strasznie fajne. Ale emocje. <laughs> Ja już sobie trochę do tego zaglądałam, ale przeżyjcie to ze mną. To jest taki filc. Fajny. Może zrobię z tego okładkę do journala albo do jakiegoś dziennika. To naprawdę to jest piękne. Czekajcie. Patrzcie. Takie kolorowe niteczki. Jak takie ścierki kiedyś były. No mega. Fajne. Dalej. Kredeczki. Jakie super. Może zrobię osobno filmik na kredki. Kiedyś sobie obejrzę. Ale jest ich dużo. I tak pachną takim... Kurczę, mieliście kiedyś taki piórnik na kredki jeżyk. Taki jeżyk, co się wsadza kredki. No to ja bym chciała go mieć i tak wsadzać. Patrzcie, jaki różowy. I tu różowy. Jejku, jaki piękny. Natemperuję je sobie. Piękne, w ogóle to są kredki akwarelowe. Część z nich to są kredki akwarelowe. Piękne. Jaram się. Dalej, farby. O mój Boże, miałam takie kiedyś. Chyba. Plakatowa farba.
Plakat. A czy są całe? Ej, nawet są trochę mokre. Fajne. Podobają mi się. Może je przetnę i wyciągnę tak ten taki miąższ farbiasty i coś namaluję. Uuu, gumki. Pewnie będę dużo szeleścić. Ale tu w środku gumka chlebowa. Dużo takich gumek. Gumki chlebowe, gumki zwykłe. Ale ta jest piękna w ogóle. Z pokrowcem. Jakie to jest super. Gumka chlebowa. Czy się gniecie? No gniecie się. No jazda. Taki pojemniczek. Fajny, z dziurką. Więcej farb. Tempera. I sucha, ale tempery są wodne, więc może jak dodam wodę, to zadziała. W ogóle takie retro ma opakowanie. Mega fajnie. Uuu, farba do malowania tkanin. Farba do malowania tkanin. Uuu, zasuszona, ale ładne. W ogóle ładna struktura, takie złoto, więc nawet jakby to zasuszone coś gdzieś przykleić, to by było ładne. To by było ładne. Termin ważności 360 dni. Siup. Uuu, plakatówki. Jakie pojemniczki w ogóle, pamiętacie je? One na pewno są suche, ale mokre. Plakatówki. Świetnie, podobają mi się te pojemniczki. Jak je zużyję, to sobie coś w te pojemniczki wsadzę. <laughs> Tempera! A ja chciałam kupić tempery. Uuu, to jest w ogóle nowe. Nowe, chyba nieużywane. Albo delikatnie używane. No są mięciutkie, więc na pewno są zdatne. O jacie, pudełko skarbów, a raczej folijka. <laughs> Co to jest? Czy to są cukierki? Nie, to są akwarelki. Jaki żółty. Jest ich więcej. Jest ich więcej. Czerwony. No cieszę się. Cieszę się. O, patrzcie na to. Dzyndzle. Dzyndzle na bombki. <laughs> Ciekawe. Ciekawe. Ups. Uuu. Taki wzornik. To trochę wygląda jak dzisiejsze maski do odbijania, ale nie wiem, co to jest. To jest chyba na jakiś techniczny rysunek. Fajne. O, jakie linijki! To są linijki krawieckie. No, fajne. <laughs> Super. Jak Wam się to podoba, to zapraszam. Możecie mnie subskrybować albo zostawić dzwoneczek. A ja sobie będę dalej tak powoli opowiadać, co tu mam. Tutaj jeszcze była taka. To trochę wygląda... <laughs> To jest, wydaje mi się, że to jest taki wzornik do krawiecki, taka linijka, ale trochę wygląda jak taki tribal, ten wzór do tatuażu. O, tutaj można sobie go odbić. <laughs> O jejku. Ile farb. Ja to sobie będę oglądać. Gwasze, to są gwasze, proszę Państwa, farby wodne. Suche, ale po dodaniu wody powinny być naprawdę Tempery. No to są farby wodne, one powinny działać na różne kolory. Taki niebieski, czerwony. Patrzcie, jaka zieleń. Uuu, błękit. Uuu. Russian blue. Pomarańczowy. No, piękne, piękne, piękne. I w jakim ładnym pudełku. <laughs> Miłość. Pudełko w miłość. O jacie, to są dalej retro plakatówki. <laughs> No, to wiecie, jak to wygląda, co ja wam będę pokazywać. Uwielbiam jeszcze te takie logo Astry. I takie gumiaste nakrętki. No, jakie wnętrze. Niesamowite. O jacie. Czy to jest Tom i Jerry? Tom i Jerry. O, tu jest mnóstwo kredek. <laughs> Tu jest mnóstwo kredek, trochę mi spadło. Ale to są ładne kredki, ładne kolory. No jaram się. Jaram się. Dalej. Ekierka krawiecka. Ja to tak nazwałam to tak. Może tak się nie nazywa to, ale możecie mi dać znać w komentarzach. O! Paletka akwarelek. No super, ja to zużyję. Ja to zużyję. Kredeczki. Uuu, szydełko. Ja umiem robić na szydełku i to jest takie lekkie, ale się je dobrze trzyma. Ups. O, to jest taki nożyk do nitek, ale w ogóle fajny. Taki na kciuk. Zakładacie sobie i szyjecie. I tu jest taki haczyk. I od razu można tak ciach, jak sierpem uciąć nitkę. Niesamowite. Plakatóweczka. Plakatóweczka. Co dalej, co dalej?
Jakie w ogóle zakłady chemii gospodarczej. Polena, Astra, Przemyśl. Piękne. Piękne. Uwaga, w przypadku wyschnięcia należy uzupełnić pojemnik wodą do pierwotnej pojemności i rozprowadzić na niej farbę. O jacie, to było szklane kiedyś. A nie, to jest plastik. Ale to było szklane. Szklane plakatówy. Widzieliście, że takie coś kiedyś było? No szklane plakatówy. Jaka jakość. Sprawdźmy, czy to nie śmierdzi, bo jak śmierdzi, to może być zepsute. Ale nie śmierdzi. Czuć farbą chemicznie. No pięknie. No pięknie, ja tym będę malować. <laughs> Kładę to na bok. Albo nie, bo spadnie. No i ostatnia rzecz. Pam, para, pam. Pam, para, pam, pam, pam. <gasps> Dalej plakatówki. Dalej plakatówki. Plakatówki. Ojejku, i była srebrna, wiedzieliście o tym? A nie, to farba do tkanin, ale też ładne. Nie, no to jest piękne, przecież tu jest napisane Astra i to jest taki ładny pojemnik. Jak ja wykończę te farby, to ja zostawiam te pojemniczki. Nie wiem, co będę w nich trzymać. Nie wiem, skarby. Skarby będę w nich trzymać. O, to jest świetny plan. Jaki w ogóle to jest pełny pojemnik. Pełny pojemnik farby. Sztachnę się. No nie śmierdzi żadną pleśnią ani niczym, więc wydaje mi się, że jest super. To dziękuję za uwagę. To by było na tyle. Zaraz zrobię Wam taką przebitkę, co tam jest. I widzimy się w kolejnym filmiku. To zapraszam do subskrypcji. Możecie sobie klikać dzwoneczek i zasubskrybować mnie. <laughs> A ja sobie to trochę posprzątam, bo mi się rozsypało i Wam pokażę jeszcze. <laughs> Dobra, to pa. Elo.